Jeżeli mamy tak potężne koszty spełnienia warunków, aby być przedsiębiorstwami w Unii Europejskiej, licencje, pozwolenia, a z drugiej strony przedstawiciel branży transportowej z Ukrainy może wjechać na 50 dni do Polski bez spełnienia tych wymogów. To nie wszystko. Jeszcze jest ten European Green Deal, czyli Europejski Zielony Ład. Jak to pięknie brzmi. Zielony Ład. Nie, to jest zielony komunizm. Wielokrotnie mówi się o tym, że chociażby branża budowlana, dotyczy nas wszystkich ten problem, poniesie też klęskę, ponieważ inwestycja chociażby w dom, liczy się, że dom około 100-metrowy będzie kosztował nas 300 tysięcy złotych więcej. Dlaczego? Dlatego, żeby spełnić wymogi Unii Europejskiej. No, polityka klimatyczna na tym się nie kończy. Chcą nas wykończyć, dlatego że emisja gazów cieplarnianych w Europie ma wynieść zero. Jak Państwo pewnie doskonale wiecie, zero wynosi w Grenlandii i na Antarktydzie. To gdzie my jesteśmy? Panie ministrze, gdzie pan jest tutaj przed nami Polakami? My bronimy polskiego interesu. I jeszcze raz wszyscy razem jednolicie. Minister! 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 Ale to nie tylko minister rolnictwa i rozwoju wsi, drodzy Państwo, bo jak